Słuchajcie, dzisiaj, słuchajcie, hajcie, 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 słuchajcie, hajcie, hajcie, hajcie. Słuchajcie, dzisiaj kod kreskowy. Co to takiego jest i dlaczego zostało to wprowadzone? Kod kreskowy na towarach są to po prostu kreski, tak jak sama nazwa wskazuje. I za pomocą tych kresek koduje się informacje tego produktu. Słuchajcie, pierwsze trzy cyfry każdego kodu kreskowego to jest kraj, czyli w jakim kraju firma ma główną siedzibę. I na przykład od 000 do 139 to są Stany Zjednoczone, 590 to jest Polska, od 400 do 440 to są Niemcy. Teraz, co jest zawarte w takim kodzie kreskowym? Słuchajcie, jakie tam są informacje? Przede wszystkim, jaki to jest produkt, skąd ten produkt pochodzi, kto go wytworzył, ile kosztuje i w jakim kraju firma ma główną siedzibę, czyli te pierwsze trzy cyfry, słuchajcie. No i dlaczego to zostało, słuchajcie, wprowadzone? Zostało to wprowadzone z tego powodu, żeby przyspieszyć pracę kasjerek i żeby ludzie w kolejce nie musieli tak długo czekać. No bo za pomocą kodu, tak, jeżeli zostanie zeskanowany, można szybko dowiedzieć się, jaka jest cena i ewentualnie, jeżeli cena się zmienia, tak, to nie trzeba chodzić po prostu po sklepie, tylko zmienia się w systemie cenę, wpisuje się dla tego kodu, dla tego numeru, dla tego kodu kreskowego jest teraz taka cena i koniec, prawda? No i to w zasadzie tyle, tak. No wszystko. No i są różne typy teraz. Obecnie są różne typy tych kodów kreskowych. To jest taki ten uniwersalny, prawda? Ciekawostka taka, że w Europie kod kreskowy pojawił się między 1980 a 1990 rokiem. No i to wszystko.